Nie chodzi o bunt, nie chodzi też o kontrowersję dla samej kontrowersji. Chodzi o to, że współczesne normy społeczne, nawet te pozornie progresywne, wciąż działają jak niewidzialna siatka, w której jednostka może poruszać się tylko w przewidzianych kierunkach. Normy społeczne to zestaw dopuszczalnych zachowań, emocji, reakcji i poglądów. W swojej istocie mają zapewniać stabilność i porządek. Problem w tym, że porządek zawsze kosztuje, a cena, jaką płacimy dzisiaj, to stopniowe zatarcie głębi ludzkiego doświadczenia. Społeczeństwo napędzane przez sygnały społeczne działa jak echo. Odpowiadasz nie na to, co naprawdę czujesz lub kim jesteś, lecz na to, co będzie akceptowalne, zrozumiane lub nagrodzone. System ten nie zachęca do eksplorowania własnych impulsów, intuicji czy duchowych wglądów. Wręcz przeciwnie, wygasza je. Głębokie innowacje, oryginalne formy ekspresji czy niekonwencjonalne drogi rozwoju są tłumione, zanim zdążą się narodzić. Relacje międzyludzkie w takim systemie również tracą autentyczność. Zamiast być efektem subtelnego rezonansu dwóch unikalnych istot, stają się kalkulacją. Co wypada, co się opłaca, co pasuje do kontekstu. Coraz mniej jest miejsca na to, co trudne do opisania, na impulsy, które wypływają z wnętrza, a nie z zewnętrznej presji. Dlatego właśnie potrzebujemy nowych systemów komunikacji, takich, które opierają się na indywidualnym przepływie, a nie zbiorowych algorytmach. Niestety największe współczesne platformy internetowe, mimo swojej technologicznej złożoności, pozostają strażnikami istniejących paradygmatów. Algorytmy Facebooka, Instagrama, YouTube'a czy TikToka promują przede wszystkim treści, które wpisują się w ogólnospołeczne, polityczne i ustrojowe normy. Są to narzędzia reprodukujące status quo, a nie miejsce odkrywania siebie. Indywidualne impulsy, które nie mają masowej walidacji, zostają zakopane pod tonami powielanych komunikatów. W tej sytuacji coraz wyraźniej rysuje się potrzeba stworzenia alternatywnych platform, miejsc, w których ludzie mogą się symbolicznie wypisać z systemu. Chodzi nie tylko o wolność słowa, ale o wolność bycia. Platform, gdzie normy nie są filtrem, lecz przestrzenią eksperymentu. Gdzie impulsy jednostki, także te trudne, dziwne, niepopularne, nie są odrzucane jako błędy systemu, lecz traktowane jak początek czegoś nowego. W tym kontekście można zacząć mówić o tak zwanych domenach substancjalnych, przestrzeniach online zaprojektowanych wokół konkretnych stanów świadomości, duchowych impulsów lub doświadczeń psychodelicznych. To w nich może powstać nowa kultura, oparta nie na społecznych kodach, lecz na realnym rezonansie wewnętrznym. W nich też można będzie mówić o prawdziwej autonomii jednostki i prawdziwym dialogu między ludźmi, niezależnym od systemu.